Dzień dobry, dzień dobry, kochani, kochani, Eurowizja, finał Eurowizji zbliża się wielkimi krokami i my Was witamy z Centrum Prasowego w Liverpoolu. Kolejne wideo, kolejny jakby substytut <laughs> live'a.
Live'a.
Tak niestety musi być, ale jesteśmy szczęśliwi, że oglądacie nasze wideo i zadajecie też nam różne pytania. A dzisiaj sobie pogadamy trochę o running order.
Kolejność startowa.
Dokładnie tak, że jakby ktoś po angielsku nie wiedział, co to znaczy. Przeanalizujemy sobie, przejdziemy krok po kroczku, co jest dobre dla którego państwa, jaka kolejność. Porozmawiamy też o pozycji startowej Blanki. No i co? No i tak sobie pogadamy ogólnie, co tam, jak tam, nie?
Tak, zaczynamy, nie przedłużając. Numer 1 Austria, to Austria rozpocznie ten finał. Nie wiem, czy pamiętacie, możecie zobaczyć sobie ostatnie nasze nagranie, ale wczoraj w zasadzie to trochę przewidzieliśmy, bo myśleliśmy właśnie o Portugalii i Austrii. W tym kontekście, kto mógłby otworzyć z tych wykonawców, którzy byli w pierwszej połowie finału. No i sprawdziło się w sumie w 100%, bo Austria otwiera, a za nią jest Portugalia, więc tutaj przewidzieliśmy idealnie.
Tak.
Myślę, że Austria to jest bardzo dobry pomysł na otwarcie. Faktycznie są fani tego utworu i oni troszkę ubolewają nad tym, że to Austria otwiera, no bo może na tle tych 26 przepaść przez to, ale jeżeli wskazać właśnie mielibyśmy kogoś, kto miałby otworzyć, no to właśnie albo Austria, albo Portugalia, albo Finlandia, ale wiadomo, że Finlandia no nie otworzyłaby tego finału ze względu na to, że zajęła po prostu na pewno dobre miejsce w półfinale.
Dokładnie. A musicie też pamiętać, że generalnie na Eurowizji jest taka zasada, im później, tym lepiej. <laughs> Więc tak to się zawsze odbywa. Więc Austria, no szkoda trochę. Znaczy w sumie no nie, tak jak mówiliśmy wczoraj, no to jest bardzo dobry opening. Myślę, że bardzo mocny i szczerze nie było nic innego, co by można było dać na początek. Ale z drugiej strony, no ja współczuję Austriakom, bo są <laughs> pewnie rozczarowani.
No tak. No tak, ale też w sumie lepiej niż jakby mieli występować z numerem 3 albo 5 na przykład, tak?
No tak, tak.
Kiedy zupełnie byliby gdzieś tam między innymi piosenkami. W takiej sytuacji jest na przykład Polska.
Dokładnie. Bo mamy tak, mamy Austrię, Portugalię, później jest Szwajcaria,
Austria, Portugalia, Szwajcaria, tak, Polska, Serbia.
Polska, Serbia. No, co myślisz o pozycji Polski czwartej?
Myślę, że ta pozycja nie jest zbyt dobra, mówiąc szczerze. Jedyne, co widzę tutaj dla Blanki szansę, to to, że występ Szwajcarii jest taki dość poprawny, jest w porządku, ale mało taki zachwycający, mało zapamiętywalny, a z kolei Serbia jest tak bardzo oryginalna i tak w zupełnie innym klimacie niż Solo, że może jakimś cudem na tle tej tych takich graniczących krajów może jakoś się wybije, ale szczerze powiedziawszy, ta pierwsza połówka finału jest tak mocna, jest tak dobrze obsadzona, tam są tak dobre wokale, że moim zdaniem to nie jest dobra pozycja dla Blanki. Szczególnie, że po niej jest jeszcze 22 innych wykonawców.
Znaczy, no, według mnie znowu jakieś wózki jadą. Nie, to nie będzie słychać, spoko, bo nam tu cały czas wózki jeżdżą z jedzeniami innymi z tyłu.
Tak? Aha, no to jazda.
Bardzo przystojny pan z Baileys, hello. <laughs> Nagraliśmy to. <laughs> Anyway,
Wizualizujesz sobie, rozumiem, męża.
wizualizować.
<laughs>
<laughs> Tak, drin pan robi, że no dobra, słuchajcie, więc według mnie szkoda, że tak wcześnie, bo czwarta pozycja to faktycznie jest potem jeszcze 22 piosenki, tak, więc no już przy tej tam nawet 15 się o tym trochę zapomina, a z drugiej strony, tak patrząc na skład tego pierwszej połowy finału, jakie zostały wylosowane, jak kraje wylosowywały swoje połówki, to uważam, że to była jedna możliwa okej pozycja. Bo jakbyśmy na przykład byli przed Szwecją, albo po Szwecji, albo przed Finlandią, albo po Finlandii.
No tak.
Kogo tam mam jeszcze w tej pierwszej połowie?
Tak na przykład taka Albania trafiła, która jest między Szwecją a Włochami.
Hiszpania.
Więc nie wiem, czy to jest dobre rozstawienie.
No.
Tak samo chyba Cypr trafił, musielibyśmy spojrzeć, że jest przed Hiszpanią.
Tak, musieli sprawdzić. Znaczy ja wolę, żeby Blanka była z mojej własnej perspektywy jakiegoś tam ułożenia, zaś te wózki jeżdżą, matko.
O, tu mamy Cypr, tak? Mamy Cypr między Francją a Hiszpanią.
No to na przykład ja, jakby Blanka była między
Lazarą.
Francją a Hiszpanią, no to masakra. Więc ja uważam, że to jest dobra pozycja, patrząc na skład tej pierwszej połowy. Jakby między Szwecją a Włochami, to myślę, że to by źle wybrzmiało.
Mhm.
A tak po tej takiej ciężkiej Szwajcarii i przed bardzo charakterystyczną Serbią, no to może to taki być oddech fajny, tym bardziej, że to jest jeszcze początek show, więc wydaje mi się, że nie jest źle.
Tak, nie jest źle.
Mogłoby być lepiej, ale nie jest źle.
Oczywiście w tej sekwencji tutaj faworytami no to mogą być Francja, która wystąpi z numerem 6, Hiszpania z numerem 8, Szwecja z 9, 11 Włochy, no i oczywiście z 13 Finlandia, no to to jest też taki pewniak obok Szwecji.
Jakieś wycieczki chodzą. Gdzie oni idą? Na konferencję chyba.
Tak.
Okej, dobra, anyway, kontynuujmy.
Więc w sumie tutaj w tej części między tam drugim numerem a piątym nie ma jakichś takich spektakularnych faworytów, więc może ktoś tutaj się przebije z tej stawki, no zobaczymy.
Więc tak.
Ja nie sądzę, żeby to była Blanka, z całym szacunkiem, ale no po prostu są lepsze wokale, no i to tyle, tak? I lepiej zrobione występy, tak? Jak na przykład Serbii, który jest jednak bardzo taki ciekawy, wow, taki mocny.
Ciekawy, charyzmatyczny. No.
No Portugalia ma zupełnie inny vibe piosenki, więc też jest inaczej.
Tak. Tak.
A nie wiem. Trudny temat.
Znaczy, no nie, dla mnie, ja uważam, że jest okej. Mogłoby być gorzej, mogłoby być lepiej, ale jest okej.
Mhm. To co? Idziemy dalej?
Tak, idziemy dalej.
Idziemy dalej, to mamy drugą połowę tego finału. Ja mam wrażenie, że znowu jesteśmy w takim, ten początek to znowu jest taki fragment, gdzie są takie piosenki poprawne, w porządku, ale znowu nie ma takich turbofaworytów, czyli mamy Czechy, które no niby fajnie wypadają w arenie, ale no nie mówi się o nich jako tutaj o faworytkach, przestało się mówić o faworytkach do top 10.
No nie.
Australia może jest takim krajem, który faktycznie rośnie w oczach i nasze mamy są fankami, no to już mówiliśmy ostatnio. No cały czas cię ta mucha kocha. Ona od wczoraj cię tak kocha.
No jakieś muchy latają, kurde, ale cały dzień to muchy latają jakieś na dworze.
Tak jest. Także ta Australia, którą lubią nasze mamy, więc może. Z kolei my lubimy, tak, z kolei my lubimy bardzo Belgię, ale potem jest Armenia, Ukraina, Mołdawia, raczej Mołdawia, Ukraina w tej kolejności i 20 jest Norwegia.
Belgię, którą my lubimy. <laughs> Tak.
To jest
Dalej, 20.
znowu kolejne dwie piosenki, które jak były w arenie, to nawet mówiłem Marysi, że nie wiem, kto teraz wystąpi, co to w ogóle jest, bo pamiętam dopiero ostatnią czwórkę, która znowu jest mocna, czyli Izrael, Słowenia, Chorwacja, no i Wielka Brytania, która wylosowała wcześniej numer, więc to już jakby było to jasne.
Aha.
Ale faktycznie ta ostatnia czwórka jest mocniejsza, ze względu mamy tutaj no, Izrael, który jest bardzo taneczną propozycją, Słowenia, która jest bardzo dobrze zaśpiewana i jest taka, no powiedziałbym, no nie, że dla jakichś wytrawnych, no nie, bo właśnie ona jest jakby dla każdego, tylko że ona tam nie ma nic spektakularnego, ale to się broni bardzo, po prostu muzyka tu się broni.
Tak. Tak.
Chorwacja, która jest spektaklem, widowiskiem, to jest Konstrakta Efekt. No i Wielka Brytania, która jest mega widowiskowa też, nie?
No ale Wielka Brytania już miała. No tak, ale już Wielka Brytania wylosowała wcześniej, więc...
No miała, tak.
Znaczy ja tak patrząc na ten tutaj skład, ten końcowy, nie wiem, czy pamiętacie, jak było w zeszłym roku, że jak był Ochman, to był między Wielką Brytanią, jakoś tam była Wielka Brytania, Serbia, Australia. I tak myślę, że Słowenia jest w tym roku Ochmanem, czyli wszyscy myślą, że super, super w półfinale, a jednak nie aż tak.
Mhm, no ktoś stąd tutaj na pewno będzie miał mniej punktów, no bo to nie ma siły po prostu na to. Chorwacja moim zdaniem będzie miała bardzo dużo punktów w televotingu, bo nieprzypadkowo jest ta pozycja. Wielka Brytania myślę, że też może mieć sporo w televotingu, no bo wykonanie samo w sobie jest wokalnie słabe, no.
No.
Sorry, May, I like you, but you know.
No, I like you too, but...
No właśnie, niestety. Ale na przykład wizualizacje jedne z najlepszych, w sensie występ jest fajny sam w sobie.
Izrael, no to nie będę już tutaj promował, ale wszyscy wiedzą, że <laughs> uwielbiam. A Słowenia, no faktycznie może. Dla mnie na przykład Litwa jest totalnie na bottom five.
Zapchaj dziurą.
Niestety w tej konstelacji gwiazd jest okej, ale to nie jest nic, szczególnie, że jeszcze mamy przed Litwą na 21 pozycji startowej Niemcy, które no okej, no nie są nie wiadomo jaką piosenką, wręcz przeciwnie, też raczej pretendują do niższego miejsca niż wyższego, ale są jednak głośne, mocne, no a potem jest spadek energetyczny trochę, nie?
No tak. Tak. Trochę tak, no.
Mimo że dobrze zaśpiewany.
No.
Tutaj jest taka Mołdawia, ja w ogóle jestem rozczarowany Mołdawią.
Ja też, powiem ci, ja też.
Myślałem, że to będzie walczyć o top 10, a to myślę, że jak to będzie w top 20, to to będzie wszystko.
Mm-mm. No, jakiś taki chaos, wokal słaby, nie wiem, nie podoba mi się ten staging, to się gubi na tej dużej scenie.
Tak, to się gubi na tej dużej scenie, to jest myśl.
No.
Niestety. Czy coś jeszcze dodajemy?
Tak patrząc na tą kolejność startową, tak myślisz, kto mógł wygrać półfinały?
Myślę, że Izrael.
Mhm.
No i ktoś analogicznie. No nie, no Szwecja była w tym półfinale, więc znaczy ciekawe jest w takim razie, no bo tak. Austria była największym faworytem pierwszego półfinału.
Drugiego. No.
Drugiego półfinału, tak, drugiego półfinału. No jest numerem 1, więc nie sądzę, żeby wygrała. No to kto mógłby wygrać? No,
Znaczy Finlandia ma bardzo dobrą pozycję startową i jest jakby ostatnia w tym pierwszej połowie, mimo że tam nie ma wcale jakiejś dużej przerwy między Finlandią a Czechami.
ale to pierwszy półfinał. Tak. W pierwszej połowie.
Nie ma tam przerwy.
No nie ma.
No. No ja myślę, że Finlandia jednak wygrała televoting.
Televoting, że Finlandia.
Mhm.
Ja obstawiam Szwecję albo Izrael. No Finlandia też w sumie, no bo to jednak widzowie. No może faktycznie Finlandia. A w drugim, nie wiem, no Armenia? Nie, Armenia nie, prędzej 17?
A tak wcześniej dali Armenię, nie? Bardzo.
To tak, znaczy tak w sensie, no nie wiem, Australia może.
No.
Trudno powiedzieć tak naprawdę.
Ciężko, no. Aż ja bardzo już musiała zobaczyć wyniki.
Jestem ciekawy na przykład miejsca Albanii, bo to mogło się okazać, że to wcale nie było 10., tylko nie wiem, wyżej dużo, nie? Także no tutaj już niebawem się dowiemy, już niebawem szczegółowe wyniki. Śledźcie eurowizja.org, wtedy będziecie mieli te informacje jak najszybciej.
Tak, a wyniki szczegółowe, czyli nawet z tym, kto, jak, znaczy jak jurorzy głosowali w poszczególnych krajach, to znaczy na które miejsce dali daną piosenkę, są publikowane po finale. Zaraz, czyli późno w nocy po finale.
Tak jest, tak jest, tak jest, tak jest. No dobra.
To czy coś tutaj jeszcze?
Chyba tyle.
Chyba tyle. Odpowiadamy na pytania.
Tak, odpowiadamy na pytania. A mamy jakieś nowe?
A nie wiem.
<laughs>
Już sprawdzamy, przelogowujemy się.
To Mieszko sprawdza, a ja od razu zapowiem, że jutro około, jeszcze nie wiemy o której godzinie, około 17 albo 18 spotkamy się na live w streamie. Ponieważ wezmę Mieszka do swojego hotelu, bo zmieniam hotel jutro i tam będzie dobry internet, bo już wiem, bo już próbowaliśmy, to tam, gdzie z kuchni transmitowaliśmy, to ja tam będę sobie spała, znaczy nie w kuchni, <laughs> ale w hotelu.
Are you ready for it?
Więc internet jest dobry, to wiemy, także Mieszko jutro do mnie wpadnie i spotkamy się z wami na live. Myślę, że to będzie dobra opcja, żeby tak zakończyć tą Eurowizję. To już Boże, ja nie wiem, masakra.
To już minęło.
Nie mamy pytań. No to tyle, dobra. W takim razie piszcie swoje pytania albo przygotujcie swoje pytania na jutro na livestream.
Si.
Jeszcze damy znać, o której podejrzewam, że to będzie koło 17, 18 czasu polskiego.
Mhm.
Nie, 18, 19 czasu polskiego, 17, 18 czasu naszego.
Czasu, nawet myślę, że 17 czasu niderlandzkiego, co ja mówię? Brytyjskiego, tak? Gdzie jestem?
Brytyjskiego, 17 czasu brytyjskiego, a 18 czasu polskiego.
18 polskiego.
Więc tak możemy się umówić, tak nam pasi, nie?
Tak.
Tak, żeby potem tutaj do areny sobie przyjść. Także taki godzinny live, nie wiem, why.
Dlaczego nie
Ja już bym chciała do Holandii coś zjeść dobrego. Panie, tu nie mają jedzenia.
No, niedobre. Niedobre jest jedzenie. Mamy tutaj, co prawda, w centrum prasowym taki kącik, gdzie możemy jeść rzeczy, ale powiem wam, że jest naprawdę nie dość, że to jest to jedzenie brytyjskie, to jeszcze na dodatek jest słabej jakości przygotowane. Mam wrażenie, że ogólnie, już abstrahując od tego, że ono jest słabej jakości, czyli wiecie, na przykład są zimne niektóre te rzeczy, a to też nie jest tak, że to jest za darmo, to my za to płacimy.
Ale tak nie jest drogo. Ile to tam, 8 funtów?
Nie jest drogo. No tak, nie jest drogo.
No, w sumie w knajpie jest drożej, no ale no nie jest warte.
No tak.
Myśmy na przykład jedli burgera. Tam 2 dni temu chyba był burger. Czy ty go jadłeś? Nie jadłeś, nie?
Jadłem, jadłem i w tym burgerze nic nie było. Był ciepnięty kurczak i...
Znaczy, no można było sobie samemu dać, ale frytki były zimne i zdechłe.
No... Tak, frytki były zimne i zdechłe. Ogólnie ich wyobrażenie o surówkach jest zupełnie inne niż w Polsce, ponieważ oni do wszystkich surówek dodają ocet w takiej ilości, która jest dla mnie nieakceptowalna. Więc tam u nas w surówce wiecie, a to śmietanka, a to jogurcik, a to majonezik, a to coś, a to jest tylko ten ocet, nie?
<laughs> Dokładnie.
Więc to jest, dla mnie to jest nie do zjedzenia, bo to zbyt dominuje. Ja rozumiem, że to ma mieć jakiś smak, ale to ja bym chciał, żeby kurczak miał smak, a nie ocet.
No, nie, także nie polecamy brytyjskiego jedzenia.
No niestety.
Niestety, a dzisiaj jadłem kanapkę trójkątną, kanapkę tak zwaną żurek, tak sobie ją nazwałem, ponieważ była z kiełbasą, taką białą kiełbasą i do tego było jajko. I jeszcze szynka była w takim zestawie, że tak powiem. Także
Jeszcze tylko Wielkanoc ci potrzebny <laughs> i jakaś śmietaneczka i byłby żurek kanapka.
tak.
Tęsknię za żurkiem. O matko. Dobra, kochani, koniec o jedzeniu. Ja jestem głodna w ogóle.
Tak, to był szybki live, to był szybki live, dziękujemy wam bardzo i widzimy się już niebawem w kolejnym fascynującym filmie.
Dokładnie. Buziaki, bye bye.